Witajcie moi drodzy, z tej strony Michał z FogtBikes. Na dworze mamy Hiszpanię, sobota, 15 czerwca. I wczoraj do mnie przyszła długo wyczekiwana przez nas paczka i pewnie przez Was. W paczce mieści się jak nowa grupa XT M8100, którą zaraz dla Was otworzę. I co, za dużo nie będę mógł Wam o niej powiedzieć, no bo nie jeździłem na tym, nie wiem, co mnie tam w środku czeka. Wiem, że jest zupełnie nowa, że jest wiele nowych technologii i co, weźmiemy wagę i zaczniemy sobie po prostu to rozpakowywać i ważyć. Tu dostaliśmy taką nalepeczkę, nakleiliśmy ją i wyląduje w gablocie naprzeciwko tej naklejki ta cała grupa. I zobaczymy, co tu mamy w środku. Z takich zmian najważniejszych to nie jest to żaden lifting, żadne odświeżenie, tylko to jest całkowicie nowa grupa i jest 12-rzędowa. Tarcze, koronka, czapka, kubek. Tak wygląda kubek. Książeczka, też nieważne co. Przerzutka tylna. Zaczniemy od tylnej przerzutki, bo to najbardziej wszystkich interesuje, co tutaj mamy. Kartonik odłożymy, bo nam nie będzie potrzebny. Co tu mamy? No widzimy całkowicie nową konstrukcję. Sprzęgiełko puszczone. Co? Większe kółka. Zupełnie inny pantograf. No nic, tarujemy wagę, jedziemy z koksem. 279 gram. Wygląda bardzo, bardzo okazale. Nowoczesny design. Na pewno to gdzieś założymy, przetestujemy, nakręcimy filmik z działania. Hamulce. W hamulcach taka zmiana najistotniejsza to inny icepack. Nowy icepack, inne mocowanie. Tu jest jakieś dodatkowe podparcie. Zobaczymy ile. Klameczka z tymi plastikami 113 gram. Razem z przewodem.
287 gram, niezalany przedni hamulec. Kolejna rzecz piękna to kaseta. Wyciągniemy, żeby plastiku nie było. Realna waga 469 gram. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda. 10,51. 10,51. Drugie stopniowanie to jest 10,45. My mamy 10,51, czyli krok do przodu. Shimano ma dziesiątkę, Shimano ma 51. Pięknie. Co dalej? Koronka. Wyciągamy koronkę. 32 zęby, przystosowana do 12 biegów. Waga 115 gram. Możliwości 28, 30, 32, 34, 36. Ogólnodostępne. Takie zestawienie. Mamy koronkę, to zobaczymy, jak tutaj nasza korba. Ok, 516. Tu mamy plastik i nakrętkę mocującą. Klucz specjalny do przykręcenia koronki. I te nakrętki mocujące. Podkładka dystansowa. 532 gramy. Tłusta koronka. Idziemy dalej.
Manetka 133 gramy. Odkładamy. Tarcz razem ze śrubą. Tarcz razem ze śrubą. 142 gramy przy 180. Tu mam dwie 180, także nie będę powielał. Łańcucha nie będziemy ważyć, bo to mało istotne, co nam tu jeszcze zostało. Zostały piasty. No, bębenek tu widać, że ma wiele zapadek. Musimy poczytać, co tutaj zastosowali. No. Kręcą się jako tak, powiedzmy. Może się rozkręcę. 303 gramy tył. 146 gramów przód. Oczywiście na mocowanie na centerlocka. Oś 15 z przodu, Bost. Tył oś 12, też Bost. 32 szprychy. I co? To by było na tyle. To jest nasze miejsce, nasza gablota. Jeśli jesteście zainteresowani, żeby dotknąć sobie nową grupę, zamówić, zapraszamy serdecznie i już u nas w sklepie jest. Pozdrawiam, dziękuję za lajki i do zobaczenia. Trzymajcie się.